Filmowy luty w Polsacie to karnawałowy koktajl emocji. Będzie rozrywkowo, sensacyjnie, romantycznie, tajemniczo, zabawnie i w towarzystwie największych gwiazd kina.
Fajnie, że jesteśmy tak razem. Tęskniłaś?
A karnawałową wisienką na torcie będą premiery. Kino akcji Ambulans w mieście aniołów karty rozdaje Jake Gyllenhaal. Jennifer Lopez i Owen Wilson w komedii romantycznej Wyjdź za mnie. Filmowy luty w Polsacie.